Witajcie kochani, na dzisiejszy zdrowik przygotowałem skarpetki z miejscowości Knurów. To jest ze Śląska w Gopie, jeden pełny portfel z numerem siedemnastym i trzy nie czas umierać z młodym panem, starszym panem i z panią. Mój wkład jest czterdzieści pięć złotych, tak że więc przetestujemy mm, Knurów. Bonus mapa, ale szukamy czego muszki. Na razie jej nie widać. No nie ma muszki. Teraz tutaj szukamy. Nie ma bonusu. No i zobaczymy, czy będzie muszka. Albo i nie. No i też przegrana. No i zobaczymy, jak tam pani się spisze. Patrzcie, mamy pik. Czyli pani się spisała. Zobaczymy, czy ta jeszcze na muchy. L to jest literka dla dwudziestu złotych. Zobaczcie. Czyli mamy dwadzieścia złotych. Prawie połowa się zwróciła. A to jest pełny portfel. I szukamy. dwadzieścia siedem, czwóreczki, dziewiąteczki, piętnastki, dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, trzynasteczka, szesnastka, dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, dziesięć oboczka mamy, jedenaście, dwadzieścia dwa, siódemkę, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, ósemeczka, oboczka, dziewiętnastka, no i ostatni żółtek, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, osiemnaście, dwadzieścia sześć oboczek. Zobaczymy, czy będziemy mieli dwa takie same symbole. No nie, kluczy, sztabka, dwa różne, też dwa różne, też dwa różne, dwa różne. Niestety, kolejne dwa różne, to też dwa różne, no i sztabka diament. No niestety, ech, trzy takie same kwoty. Milionik, pięć tysięcy, sześćdziesiąt, dwieście, sto pięćdziesiąt, drugie sto pięćdziesiąt, trzydzieści, pięćset, drugie pół miliona, pięćdziesiąt tysięcy, stówka i co? Będziemy mieli sto pięćdziesiąt czy nie? Nie. Dwieście, czyli strapka pusta. Poszukajmy więc kontrolnych C. C coś tam. Podsumowanie następujące na mój wkład. czterdzieści pięć złotych wygrała ta jedna pani. W bonusie pik jest. I jest dwadzieścia pięć złotych na minusie niestety, ale Knurów zaliczony. Także kochani, dziękuję, że zajrzeliście na ten krótki odcinek. To cześć, pa pa.